Wszyscy myślą, że to jest turystyczna restauracja. Nie, to jest restauracja jednak dla koneserów. Ludzie tu jednak muszą drałować kawał drogi i drałują z Nowego Jorku, z Los Angeles, z Paryża, z Rzymu, ze Sztokholmu, z Danii. Rzeczywiście bywają tu i królowie, i, i, i królowe, i, i książęta, i, i artyści. I Halle Berry pocałowała mi rękę za moją kaczkę, a Sharon Stone napisała poezję o moim barszczu, sama w swojej głowie, bez żadnego notatnika. Zdarzają się cuda, dlatego że z Sharon Stone wypiłyśmy butelkę szampana w toalecie po znakomitej udanej kolacji, a Naomi Campbell zabrała duży kosz pyszności i nigdy w życiu nie wróciła. W sensie takim, że jakoś nie była specjalnie skłonna do zapłaty. Także my jesteśmy nastawieni na różnych gości, jest wesoło, jest gwarnie, jest ta godzina, która jest, już prawie zaczyna być pełno, nie ma miejsc, nie ma miejsc od trzydziestu lat. Mimo że naprawdę warunki, jakie mamy, mówię i o zapleczu, i o, i o, o tym, że jednak pogoda jest różna w Polsce, ale zawsze tu jest pełno, zawsze dobijają do tego miejsca jako, jako, jako ich punkt docelowy w Warszawie.